Cześć, witam wszystkich serdecznie, kosma nożosfera kropka p l z tej strony. Z racji na to, że na zlocie będzie prezentacja przygotowana przez Antonio Montejano, będzie można również w konkursach wygrać dwa noże z jego akwafortami. Ja bym chciał przedstawić przed zlotem kilka, kilka prac jego autorstwa. Antonio jest mistrzem grawerunku, głównie zajmuje się techniką zwaną akwaforta. Jest to kwasoryt, czyli technika grafika, jedna z technik graficznych wklęsłych, która polega na, na wytrawianiu. Antonio poza akwafortą zajmuje się również klasycznym grawerunkiem, wykonuje też inkrustację, czyli uzupełnianie jakby przestrzeni jakimś innym materiałem. Na przykład mamy jakieś wygłębienie i tam jest robiona inkrustacja na przykład za pomocą złota. Do tego część z jego akwafort jest kolorowa, to nie jest tak, że to jest wynik trawienia jakiegoś specjalnego. To wynika z tego, że one są emaliowane za pomocą laku jakby już po trawieniu. Tyle tytułem wstępu, jeżeli chodzi o Antonio. Teraz kilka słów chciałbym powiedzieć o samej technice akwaforty, jaką możecie sobie oglądać, nie wiem, w jakichś galeriach, jak jest wystawa grafiki. Akwafortę się wykonuje na, korzysta się z płytek miedzianych albo cynkowych. Taką płytkę całą pokrywa się werniksem akwafortowym. Werniks działa po prostu tak, że on chroni płytkę przed trawieniem, tak? Czyli wszędzie, gdzie jest werniks, nie będzie trawienia. Teraz, jak mamy już zawerniksowaną płytkę, to ją się wydrapuje, mówiąc kolokwialnie, czyli robi się rysunek na niej i wszystko to, co zostanie w werniksie wydrapane, jest następnie trawione. Można trawić jeden raz, można też trawić na kilka razy, wtedy się uzyskuje większą głębię. Antonio na przykład robił reprodukcję panien dworskich Velázqueza i tam trawi na kilka razy, tak? Wtedy są elementy, które są bliżej widza i dalej widza, jest większa, większa głębia w obrazku. Dobra, mamy, mamy, wkładamy taką płytkę z rysunkiem naniesionym do kwasu i co z tego wychodzi? No wychodzi trawienie, tak? Wszędzie tam, gdzie był werniks zdrapany, jest wytrawiona linia. Na tej płytce poza akwafortą jest też zapewne akwatinta. To, co widzicie tutaj. Akwaforta to jest trawienie linii, natomiast akwatinta trawienie płaszczyzn, przez to można uzyskać taki efekt cieniowania. Taką, taką płytkę, po tym jak ona już jest wytrawiona, na nią nanosi się farbę drukarską i ściera się nadmiar tej farby, po to, żeby, żeby nie, nie wyszła jedna czarna plama z tego wielka, tylko, tylko obrazek, który chcemy uzyskać. Następnie Przykłada się materiał, na którym chcemy drukować i to obkłada się też zapewne jeszcze czymś i to idzie na prasę, tak? Idzie na prasę i wychodzi nam odbitka. Tych odbitek robi się tyle, ile dana osoba chce, potrzebuje. No dobra. Tak, tak wygląda technika akwaforty. U Antonio, jak się spodziewacie, jest to trochę inaczej, tak? Bo tu nie ma, nie ma jakby tego elementu druku, przenoszenia tego wytrawionego wzoru na papier. Tutaj gotowym jakby finalnym efektem jest trawienie na, na głowni noża. Co my tu mamy? Widzicie, jest tu orzeł w koronie i berło. I teraz ci bardziej spostrzegawczy albo lepiej zapoznani z historią wiedzą, co to jest. Dla reszty mała podpowiedź. Mamy banknot pięćdziesięciozłotowy, na nim Kazimierz Wielki, a tutaj orzeł Kazimierza Wielkiego i część z insygniów grobowych Kazimierza Wielkiego, jabłko i berło. I właśnie tego orła i to berło przedstawiono, znaczy Antonio przedstawił na tym nożu. Teraz jeszcze, gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, jak to powstaje. Wszystkie części tego obrazka, które, które są, że tak powiem, świecące, one są na równi jakby z resztą, z resztą szlifu, tak? To są te elementy, które, na których był werniks. Wszystkie te matowe elementy to są te elementy, które zostały wytrawione. Teraz jeszcze jedna ciekawostka. Ja mi się wydawało, że noże Antonio, które powstają w seriach, są robione z kalki, czyli one są identyczne. Ale tutaj po rozmowie z Jasiem i Poznaniem z nawaha kropka p l, pozdrawiam serdecznie, Jasiu mi powiedział, że, że mam zwrócić uwagę jakby na zdjęcia, na których jest pokazane kilka noży z tej samej serii na jednym zdjęciu. I tam ewidentnie widać, że te wzory się różnią. One się nie różnią tylko tym, co jest wewnątrz na przykład takiego orła, tylko różnią się też samymi konturami jakby tych, tych poszczególnych elementów. Czyli to wszystko jest nanoszone z ręki. W jaki sposób Antonio to robi? Najpierw on sobie ustala ten obszar, czyli można powiedzieć taką ramkę, następnie ją wypełnia, tak? Czyli taki kształt, on jest nanoszony najpierw ogólnie jako werniks, a później z tego werniksu są, no mówiąc kolokwialnie, wydrapywane te wszystkie małe linie, które, które tu widzicie. Teraz tak, poza, poza tym berłem i orłem, jak widzicie, są tu elementy roślinne, zapewne są to liście. Liście są częstym Częstym jakby no, motywem w różnych technikach grawerskich. Ciekawe też, że one czasami wyglądają zupełnie nie jak taki stereotypowy, że tak powiem, liść. Poza obrazkiem tutaj na tym nożu jest też podpis Antonio Montejano dwa tysiące jedenaście, czyli data wykonania tej akwaforty. Seria tych noży składała się z piętnastu sztuk, to jest drugi z piętnastu i nazwa producenta Muela. Jak widzicie, ona również jest wytrawiona przez Antonio, tak? Antonio dostaje taki nóż no bez oznaczeń producenta, no bo to by dziwnie wyglądało, jakby była z jednej strony akwaforta, a z drugiej strony, nie wiem, jakieś chamsko, chamskie palenie laserowe Muela na, na, na pół, na pół głowni. E, wszystkie albo większość e, prac Antonio są robione na nożach z wykończeniem na lustro. E, Antonio powiedział Jasiowi, że to wygląda najlepiej i jest to w sumie dosyć logiczne, e, z racji na to, że po prostu takie wykończenie daje największy kontrast z tymi matowymi elementami, które ulegają trawieniu. Samo lustro nie jest zbyt popularnym wykończeniem, można spotykać w nożach myśliwskich, w jakichś art knife'ach bardziej skomplikowanych, natomiast no, na co dzień rzadko się używa. Fajnie to wygląda, lustro nazywa się lustro, dlatego że odbija wszystko, natomiast problem jest taki, że po dotknięciu ta głownia jest totalnie brudna, później zostają takie ślady, by trzeba było cały czas ze ściereczką do okularów chodzić, to wycierać, żeby to, to jakoś wyglądało. Tak się prezentuje ta akwaforta, już pewnie się naoglądaliście, ale nigdy za mało. Jeszcze chwilę popokazuję. Antonio dzieli swoje akwaforty na prostsze, bardziej skomplikowane, ta, którą oglądacie i te, które jeszcze będę pokazywał w drugim filmie, to są te akwaforty prostsze. Jeżeli chodzi o sam nóż hiszpańskiej marki Muela, no jest to, jak widzicie, nóż z głownią stałą, klasyczny profil głowni drop point, bolstery, dwie okładziny z poroża jelenia, dwa nity plus nit rurkowy. Bolster zapewne jest na, na schowanym nicie, jakby nie przewierconym do końca, bo, bo nic tu nie, od zewnątrz nie widać. Ciekawostka, jeżeli chodzi o to poroże, bo no, w oczywisty sposób poroże jest materiałem naturalnym, plus do tego jest materiałem, którego nie można przeszlifować do końca, bo wtedy by się jakby no zeszlifowało całą tą fakturę, o którą chodzi, jeżeli się wykorzystuje poroże, tak? To powoduje to, że płytki nigdy nie są identyczne. Tutaj macie tego dobry przykład. Z tej strony mocna wypukłość, tutaj wklęsłość, przy bolsterze z jednej strony szerzej, z drugiej cieniej. No taki to jest materiał. Pewnie można by dobrać bardziej odpowiednią płytkę, jakby bardziej symetryczną w stosunku do drugiej. No ale też przy, przy nożach produkcyjnych nie jest, pewnie to nie jest takie, takie hop siup, jak oni dużo tego produkują, to tam już idzie pewnie dosyć masowo. Te białe takie elementy, no to są te, które są przeszlifowane, tak? Tutaj pewnie był jakiś garb, który no tutaj musiał zostać przeszlifowany, żeby to było na równi z tym, z tym bolsterem. Tak się to prezentuje. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to trzeba przyznać, że jest naprawdę dobrze. Paznokieć się zaczepia w niektórych momentach, ale delikatnie. Nie ma żadnych dużych szpar, jakichś dziur, nic się tu nie rozkleja. Podobnie przy bolsterze. Bolster oczywiście jest lekko niesymetryczny, tutaj dłużej, tutaj krócej. Mówię oczywiście z racji na to, że no w większości nożach, gdzie jest bolster, a jeszcze nie daj Boże fałszywka, to te elementy zawsze chociaż minimalnie są krzywe. Jeżeli macie nóż, który ma idealną fałszywkę i idealny bolster, no to znaczy, że kawał niezłego egzemplarza udało Wam się wyrwać. Z tą muelą przychodzi również pochewka, znaczy nóż przychodzi w pochewce skórzanej. Nie ma tutaj jakiegoś szału, ale też nie ma obciachu. Można śmiało sobie od razu troczyć nóż i używać go do tego, do, do tego, do czego komu jest potrzebne. Tak się to prezentuje Antonio Montejano Akwaforta. Zapraszam wszystkich na zlot. Będzie możliwość wygrania prac Antonio. Jeszcze w ramach ciekawostki tylko powiem, jeżeli ktoś tego nie wie, że u Antonio nie można od tak sobie zamówić tej pracy, tak? To nie jest tak, że składacie zamówienie, chcecie taki taki wzór i on to robi. Antonio robi to, co, to, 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 co on jakby chce robić, a te noże, które będą do wygrania na zlocie, są z serii jakby no już oczywiście niedostępnych, tak? Więc jedynie z rynku wtórnego ewentualnie można je szukać, bądź właśnie wygrać na zlocie, więc na pewno gratka dla wszystkich, którzy chcieliby by takie prace mieć. Tyle z mojej strony. Dziękuję wszystkim i zapraszam do obejrzenia następnego filmu, który już nie, niebawem. Tam będzie prezentacja dwóch hiszpańskich nawach właśnie z akwafortami Antonio Montejano. Dzięki, trzymajcie się, na razie.